Cześć, witajcie na kanale Nano Serwisu. Ja mam na imię Marek, na kanale naprawiamy różne sprzęty, generalnie laptopy. I dzisiaj się trafił laptop. Laptop, który jest na procesorze Ryzen 5 4000 ze zintegrowaną grafiką w procesorze. Laptop się włącza, ale niestety nie ma procedury POST. Jest tylko jakby podniesienie się zasilania. Jeszcze sprawdzę, czy ładuje baterię, ponieważ bateria była wyciągnięta. Laptop podobno jest po zalaniu. Słuchajcie, ja laptopa rozkręciłem i nie widać śladów zalania. Być może ktoś sprzęt podczyścił. Laptop jest już rozebrany. Płytę mam wyciągniętą. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak ta płyta wygląda i dokonamy takich podstawowych pomiarów. Tak laptop wygląda w środku. To jest budżetowa wersja laptopa. To nie jest jakiś tam high-end. Wszystkie flexy są czyściutkie, pamięci są czyściutkie. On podobno był gdzieś zalany w rejonie tutaj RAMu. Ramy to DDR czwóreczki Samsunga, więc markowe pamięci również są czyste, nie ma żadnej korozji i tak dalej. Po podłączeniu zasilania zaczyna pracować podstawowa przetwornica, potem uruchamia się nam przetwornica 5V ALW. Znaczy ona nie jest ALW, bo ona jest po włączeniu, ona tutaj się pojawia nam 5 V. Zaraz Wam to pokażę, zademonstruję. I proszę bardzo, podłączyłem zasilacz, kontrolka się świeci w tym miejscu. Włączam laptopa. Zapaliła się kontrolka tutaj, zobaczcie. I robimy pomiary. Kość BIOSa 1,8 V prawie, to jest niskonapięciówka. Przetwornica 3,3 ALW, niby ALW. O, tutaj napięcie się pojawia dopiero po włączeniu. Tutaj mamy 5,1 V, tutaj mamy zasilanie RAMu, tutaj mamy rdzeń procesora oraz karty grafiki, która jest zintegrowana. 1,1 V, 1,1, tu mamy 1,3, tu 1,2 prawie, ponad 1,2. Napięcie jakieś takie niestabilne. Tu mamy trzecią fazę 0,8 V, 0,8, 1,3 prawie i 1,3. Tak? Czyli dwie fazy prawdopodobnie dla CPU i jedno jakieś pomocnicze prawdopodobnie dla grafiki. Teraz nam się laptop wyłączył. Jakiś restart poleciał. Jeszcze raz go włączę. Zobaczmy. I cyk. 0,83, prawie 1,3, 1,276 i tutaj 1,273. Tak. Tutaj ładowanie baterii. Logika baterii, czyli SCL i SDA, sygnały są obecne. 3,2, 3,2.
Laptop się zapętla, on się restartuje jakby. Popatrzcie, teraz się wyłączył i niestety nie wyświetla obrazu. W takim przypadku, gdy nie ma śladów zalania, laptop się restartuje albo ma jakieś problemy. Może to być problem z zalaniem, jeżeli na przykład klawiatura została zalana, dlatego ją odpiąłem i zalanie nie trafiło na płytę, ale na klawiaturę, to klawiatura potrafi zablokować skutecznie post takiego laptopa. Tu mam odłączony slot i sterownik od karty SD i dźwięk. Touchpad jest odpięty. W zasadzie to tyle. Jeszcze Wi-Fi jest wyciągnięty tutaj. Głośniki odłączone. Czyli co? Podejrzanym generalnie jest w tym momencie BIOS. Zobaczymy. Ściągnę sobie BIOSa. Odpowiednio go spreparuję. Zobaczymy, czy po zmianie tego BIOSa laptop nam wystartuje. KBC, które tutaj jest zainstalowane, to jest ITE. Dokładnie jeszcze nie znam modelu, zaraz sprawdzimy. To jest IT5570E CXA, jak widać. Także takie mamy tutaj układ, taki mamy układ KBC z taką wersją oprogramowania. To jest wersja CXA. Laptop generalnie pochodzi od pewnej firmy, która mi wysłała 4 sztuki laptopów. Ten akurat się w miarę nadaje na nakręcenie materiału. Mam jeszcze jednego Lenovo L340, ale zobaczymy, jak to tam wygląda. Dwa takie grzebańce ostre. Nie wiem, jak tam będzie. Ok. Zdemontujemy kość SPI i ją przeprogramujemy. Znajdę wsad odpowiedni i zobaczymy, czy nam laptop po tej operacji wstanie. Jeszcze jedna rzecz. Zaraz tu podłączę baterię i zobaczę, czy laptop ładuje baterię główną. I jak się okazuje, po podłączeniu baterii laptop rozpoczyna proces ładowania. Także w porządku. I co teraz? Odłączę sobie zasilanie. Wykręcimy baterię. Bateria będzie nam niepotrzebna na razie. Zdemontujemy kość BIOSa, kość SPI. Pamiętając o tym oczywiście, że tutaj kość jest niskonapięciowa, tak zwana, ona ma 1,8 V zasilanie, więc takim zasilaniem będziemy musieli się posłużyć przy programowaniu kości na moim programatorze. Ja generalnie używam programatora SWOT, mam jeszcze inne programatory, ale tamtych programatorów używam raczej rzadziej do innych projektów, własnych takich tutaj, do własnej dubaniny. Dobrze, tą kostkę sobie zdemontujemy i poszukam wsadu. Tutaj w rejonie tego układu SPI zadamy fluxa.
Nie za dużo. Posłużę się oczywiście spoiwem, które mi ułatwi wylutowanie tego układu. Jedną stronę poprawię, drugą stronę poprawię. I zaraz nam układ powinien ładnie tutaj zejść. Cęgi w tym pomagają. Bardzo dobra robota, zobaczcie. Teraz to obczyścimy. Plecioneczką sobie tutaj to obczyścimy. Z grubsza. Ok. Szmatka bawełniana z alkoholem, nasączona alkoholem. Czyścimy to do czysta. I płyta gotowa do montażu układu zaprogramowanego. Na razie płytę sobie odłożę. Układ trafił do programatora. Podłączyłem programator. Reszta to jest robota w komputerze. Zobaczymy, jak jest z możliwością zdobycia tego BIOSa. Jeżeli tego BIOSa nie zdobędę, takiego gotowca ewentualnie, to po prostu wyekstraktujemy go z oryginalnego BIOSa, który jest dostępny u producenta na stronie. To jest ta część, w której będziemy programować nowego BIOSa. Wybieramy sobie kość, zmieniam sobie napięcie na 1,8 V i próbujemy się połączyć z układem. Mamy, układ nam się zgłosił. Odczytujemy, to chwilę potrwa. Weryfikacja. BIOSa zapisujemy w tym katalogu, gdzie mam już ściągnięte dwa BIOSy, ale ze strony HPK to są wyekstraktowane dwie wersje BIOSa do tego laptopa. Zapisujemy 16 384 KB, także wielkości się zgadzają. Słuchajcie, mamy dwie wersje BIOSa zdekompresowaną z tego głównego pliku ściągniętego ze strony HP. Czasami tutaj bywa, że są 3 albo 4 wersje. Mamy 0.8 FD, mamy 0.8, generalnie 8.7.07. Uruchomię nasz Hex Editor i ten główny, ten oryginalny BIOS, który tutaj widzicie, zawiera numery seryjne.
Musimy wejść w Find, czyli szukaj, i wpisać taką wartość BVDT. To nam pokaże wersję BIOSa, którą mamy w oryginale. Proszę bardzo, mamy tutaj F31 wersję. To jest wersja naszego oryginalnego BIOSa. Ponadto musimy znaleźć, którą z tych wersji BIOSa będziemy programować do naszej kości, bo te BIOSy, one się różnią. One są do pewnej grupy laptopów. I musimy wpisać tutaj komendę bid. Szukaj. Jeżeli nie znajdziemy nic, musimy to poszukiwać po prostu dalej, aż do miejsca, gdzie znajdzie nam Hex Editor miejsce, gdzie będzie wersja tego BIOSa i tam będzie określone, którą wersję pliku zaprogramować. Czyli klikamy F3 i proszę bardzo, mamy bit 808707, czyli to będzie nasza wersja do zaprogramowania. Oprócz tego może uruchomię sobie ten nasz wsad, ten nowy ze strony internetowej i znajdziemy sobie, którą tutaj wersję BIOSa mamy, jaką wersję. Mamy tutaj, proszę, F34, czyli nowszą wersję, ale to nie szkodzi. Dobrze, tą wersję sobie zaprogramujemy. Z tym, że jak widzieliście na początku naszego wsadu, mamy numery seryjne i tak dalej, model tutaj tego laptopa, którego chcemy właśnie ożywić. W naszej wersji tutaj internetowej, z internetu nie mamy tych informacji. Musimy sobie je po prostu skopiować z tego miejsca, z naszego oryginalnego BIOSa i wkleić do naszego BIOSa, którym będziemy programować komputer. W drugim BIOSie zaznaczymy ten sam blok o tej samej pojemności i w naszym oryginalnym BIOSie zrobimy sobie kopiuj. W naszym nowym BIOSie wklej i zapisz. Oczywiście wielkość BIOSa nie może się zmienić. Jeżeli będziecie mieli informację o zmianie wielkości pliku, to poszło coś nie tak. Poszukamy sobie licencji w naszym oryginalnym BIOSie. Proszę bardzo, nie mamy tutaj licencji na Windowsa. Dobrze, ten nasz nowy BIOS jest gotowy w zasadzie do programowania. I będziemy programować teraz tym nowym wsadem naszego laptopa. Kość mam już wyczyszczoną. I to jest nasza nowa wersja BIOSa. Ta stara jest tutaj jako z końcówką back. Open. To jest nasz nowy BIOS 08707. Otwórz. Widoczny mamy tu nasze numery seryjne i tak dalej.
Bez testu czystości układu, weryfikacja zostaje. Czyszczenie układu przed programowaniem wyłączyłem i zapisujemy. To chwilę potrwa. To jest jednak 16 megabajtów. Już mamy 90%. Proszę bardzo. Weryfikacja jeszcze. Weryfikacja powinna pójść w miarę sprawnie. I chyba nam się kość tutaj dobrze zaprogramowała. Proszę bardzo, mamy gotową kość. Będziemy ją lutować teraz do płyty głównej i zobaczymy, jaki jest efekt naszego tutaj przeprogramowania BIOSa. Zanim kość trafi na miejsce, zadamy tutaj troszeczkę topnika. Jedna, druga strona. Oczywiście ważna jest orientacja również. Tutaj mamy jedyneczkę tam, gdzie jest ta kropeczka. Ok, teraz to polutujemy. Grot troszeczkę za mocno rozgrzany, mam ustawione 340 stopni, to jest za dużo. Dla T12 wystarczy powiedzmy 300 stopni, 290 mam teraz, 300, dobrze. I teraz lutuję pin po pinie. Wypozycjonuję jeszcze tą kość. I teraz lutujemy. Piąteczka, jedyneczka po skosie. I dalej jedziemy jeden po drugim. Po kolei, bez pośpiechu. Gdzie nam któryś nie polutuje, to damy troszeczkę więcej spoiwa.
BIOS polutowany. Teraz to wyczyszczę i spróbujemy uruchomić komputer. No i cóż, przyszła pora na przetestowanie tego sprzętu. Na razie założyłem sobie tę dolną obudowę, nie skręcałem go, bo może trzeba będzie go jeszcze raz rozkręcić, rozłożyć. Mamy wtyk od zasilacza i próbujemy komputer uruchomić. Gdzie tutaj to nasze jest gniazdo? Tutaj z tej strony. Proces ładowania baterii się rozpoczął i uwaga, mój ulubiony moment. Włączam go. To może chwilę potrwać. Nie jest to Intel, ale proszę bardzo. Manufacturer Programming Mode is Unlock Mode. Czyli mamy jeszcze do zamknięcia tryb fabryczny.
Super. Laptop się odpala. Mamy jeszcze coś do zrobienia. Wchodzę do BIOSa ponownie. Ustawiłem sobie tam parametry. Ale generalnie mamy numer seryjny, mamy UID, tak jak to wszystko tam było w tym BIOSie, trzeba było to przerzucić. Super. Mamy Ryzena 4500U i 16 GB RAMu. Zgadza się nasza wersja BIOSa. Jest to F34, tak jak w BIOSie, którego przerobiłem. Uruchomiłem program HP System Board Configuration w wersji 2.0.18, aby zamknąć ten tryb fabryczny, żeby nam się to nie pojawiało. Gdyż ten tryb fabryczny jest to przeważnie tak się dzieje po wgraniu nowego BIOSa czystego, który jest wyekstraktowany z BIOSa, który znajduje się z instalatora, który znajduje się na stronie HP. I niestety, nie mając tego narzędzia, może być z tym problem. Trzeba to po prostu zrobić, bo za każdym razem będzie wasz tutaj męczył ten komputer tym właśnie napisem i przez to będzie wydłużał się znacznie czas bootowania do systemu Windows 10 albo innego. Teraz za pomocą programu zablokujemy sobie Manufactured Mode, czyli mod jakby produkcyjny. Trzeba to po prostu zablokować, żeby nie było tego błędu. Ja sobie klikam Lock System Board and Reboot. Mamy tu wszystko już wpisane, to co nam potrzeba. Cóż, tryb produkcyjny jest zamknięty. HP DMI Tool spełni swoje zadanie. Włączam teraz laptopa. Oczywiście nie będzie już żadnych informacji odnośnie numerów seryjnych i Manufactured Mode. Od razu przechodzi do bootowania. Proszę bardzo, jakiś szybki komputerek. Ja trochę tutaj nie będę Wam pokazywał i klapę laptopa, ekran troszeczkę pociągnąłem w dół, żeby nie było widać zawartości ekranu. Zaraz wejdę do BIOSa i zrobimy podsumowanie. I podsumowując, cóż mogę powiedzieć? Uszkodzony okazał się wsad BIOSa w tym laptopie. Oprócz BIOSa, ja już tego Wam nie pokazywałem, zrobiłem termikę. Oczywiście była do uzupełnienia pewna informacja, czy pewne informacje odnośnie platformy, na której znajduje się ten BIOS. Trzeba było uzupełnić serial number, CT number, model, feature byte tak zwany.
Oczywiście to wszystko musiało być tu uzupełnione, bo BIOS o tym informował. Na sam koniec, jak widzieliście, był włączony tryb fabryczny i była o tym informacja i ona cały czas by się pojawiała, dopóki tego trybu fabrycznego się nie zamknie. Po prostu nękałoby to po prostu tego właściciela komputera, a nie chciałem tego uniknąć. Oczywiście użyłem specjalnego narzędzia marki HP. Udało się zamknąć ten tryb fabryczny i laptop się bootuje dosłownie w kilka sekund, jak widzieliście. Naprawa się generalnie udała. Cieszę się bardzo, to jest dosyć fajny laptop, to jest Ryzen 5 4500U, 16 GB RAMu, także jak znalazł do internetu, do filmów, spokojnie wystarczy. To tyle ode mnie. Na razie, cześć, trzymajcie się. Hejka.